W oczekiwaniu na, miejmy nadzieję, nieprzesuniętą po raz kolejny premierę Stalkera postanowiłem dać szansę grze, która chodziła, a w zasadzie jeździła mi po głowie od dłuższego czasu. Zakładam, że przeczytaliście tytuł i wiecie, iż tematem dzisiejszego wywodu będzie posiadające premierę na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Pacific Drive. Gra wydana została przez Kepler Interactive na platformy takie jak PlayStation pięć oraz komputery personalne z systemem Windows. A za jej stworzenie odpowiedzialne jest składające, zdaje się, z około dwudziestu osób Ironwood Studios. Jest to rozrywka kierowana do miłośników różnego rodzaju zbieractwa oraz gier, których gameplayowym rdzeniem jest prowadzenie pojazdów. W Pacific Drive bowiem spędzimy około dziewięćdziesiąt procent czasu za kierownicą opętanego pojazdu, który designem przywodzi na myśl dobrze znane z amerykańskich filmów auto rodzinne, jakim był Buick Estate. Będziemy mieli okazję wcielić się w niemego protagonistę, bardzo adekwatnie nazwanego kierowcą, który nieszczęśliwie znalazł się w oddzielonej od reszty świata strefie rządzonej przez rozmaite anomalie. Obszar, po którym przyjdzie nam się poruszać, jest bazowany na realnym miejscu o tej samej nazwie, którą mógłbym przetłumaczyć jako Półwysep Olimpijski. Choć personalnie po obejrzeniu widoków z realnej wersji tej lokacji jestem w stanie powiedzieć, że podobieństwa kończą się na nazwie. Jakkolwiek by to nie brzmiało, to strefa zamknięta podzielona jest na trzy strefy jeszcze bardziej zamknięte. Każda z nich zaoferuje nam nowe wyzwania w postaci świeżych anomalii oraz udostępni nowe zasoby potrzebne do różnego rodzaju prac przy samochodzie. Naszym zadaniem będzie przedostanie się do centrum strefy, aby zerwać połączenie, które posiadamy z pojazdem i powrócić do świata przed murami zony. Zostanie nam przedstawiona też trójka osamotnionych tam naukowców, których dialogi wysłuchiwane przez radio będą stanowić jedyne źródło fabuły. Źródło, z którego aby się napić, trzeba być naprawdę ostro spragnionym. Ale o moich zastrzeżeniach co do historii opowiem trochę później.
A remnant or not. In my heart of hearts, I already know. They're back, baby.
Gameplay loop jest w zasadzie bardzo prosty i znany z gier takich jak chociażby Escape from Tarkov. Mianowicie garaż jest naszą główną bazą wypadową, którą w czasie rozgrywki będziemy w stanie ulepszać, aby zyskać dostęp do nowych części samochodowych czy ulepszeń quality of life, takich jak większa ilość miejsca do magazynowania naszych zasobów czy urządzenie umożliwiające pominięcie pewnych elementów trasy. Aby jednak zdobyć potrzebne zasoby, będziemy zmuszeni wyruszyć w teren. W dokładniejszym planowaniu trasy pomoże nam mapa, którą znajdziemy w garażu.
Dzięki niej dowiemy się, w jakim miejscu znajdziemy dane materiały, a do którego nie ma sensu się wybierać. Da nam ona też znać o efektach, które występują na danym odcinku trasy. Dajmy na to, w jednym miejscu szybciej będzie nam uciekać paliwo, a w innym elektryczne efekty dodadzą naszemu pojazdowi prędkości. Efekty te są tak rozmaite, jak zawarte w grze anomalie. Mogą one zarówno pomagać nam, jak i przeszkadzać w przebyciu trasy w jednym kawałku. Jeżeli o anomalie chodzi, to nie nazwałbym ich w żadnym stopniu natchnionymi. Choć obiektywnie rzecz biorąc mają swoje miejsce w świecie przedstawionym i dodają smaku do całości widowiska. Mogę je podzielić na dwie kategorie. Zjawiska, które zadają obrażenia środowiskowe, to jest na przykład korodujące naszą karoserię bąble czy wybuchające manekiny, i takie, które prowadzą do zaciskania zębów z frustracji, jak roboty, które postanawiają zabrać nas na spacer na smyczy o wysokich prędkościach, lub takie roboty, które koniecznie chcą przywłaszczyć sobie konkretne części naszego samochodu. Części, na które przyjdzie nam ciężko zapracować przy użyciu trzech najczęściej używanych podczas rozgrywki narzędzi, jakimi są skraper, który pozwoli nam w szybkim tempie zebrać porzucone wraki, które po drodze spotkamy na czynniki pierwsze. Hammer, którym rozbijemy twarde klosze generatorów plazmowych czy złoża napotkanych przez nas minerałów. No i w końcu odkurzacz, który w znacznym stopniu zmniejsza czas poświęcony na zbieranie tych miniaturowych składników systemu craftingowego. Gra daje nam również możliwość kustomizacji wyglądu naszego pojazdu poprzez znajdywane w terenie naklejki czy też elementy wyposażenia, takie jak chociażby emblemat na masce. Choć system ten jest trochę niesprawiedliwy w stosunku do naszego kraju, gdyż pomimo natychmiastowego udostępnienia mi wielu flag w ramach stacji do personalizacji detali, nie byłem w stanie znaleźć tam polskiej. Wraz z obrażeniami otrzymywanymi przez nasze auto zwiększa się szansa, że zachoruje ono na różnego rodzaju tajemnicze quirki. Quirki sprawiają, że nasz pojazd zaczyna zachowywać się jeszcze bardziej nieprzewidywalnie, rozpoczynając od takich, które sprawiają, iż na przykład nasz klakson zaczyna trąbić, kiedy włącza się radio, po takie, które otwierają klapę naszego bagażnika, kiedy siadamy za kierownicę. Aby pozbyć się tych przypadłości, musimy w odpowiedni sposób zidentyfikować problem przy użyciu stacji diagnostycznej. Osobiście uważam ten element za lekko niedopieczony i strasznie toporny, na co dowodem jest to, iż wolałem jeździć z niestabilnym emocjonalnie klaksonem, niż tracić czas na bawienie się stacją diagnostyczną.
Gra w zasadzie daje możliwość zakupienia podpowiedzi za konkretną wartość energii kotwic, które zbieramy, lecz są to wartości, których nie opłaca się wydawać na ten aspekt. Kotwice są następną ważną częścią gry. Mianowicie każdorazowo podczas trasy pojawiają się miejsca, w których znajdziemy owe przedmioty. Pozwalają one na wykupienie konkretnych ulepszeń po powrocie do garażu oraz są niezbędne do ewakuacji z danej strefy. Może powinienem właściwie wyjaśnić to wcześniej, ale skoro już jesteśmy przy temacie. Kiedy dojedziemy do celu wyznaczonej przez nas trasy, posiadamy jedynie jedną możliwość powrotu do garażu, jaką jest zebranie odpowiedniej ilości energii kotwic. Po osiągnięciu danego celu oraz aktywacji punktu na mapie czeka nas wyścig z czasem do bramy teleportującej nas przed drzwi bazy wypadowej. Im więcej czasu spędzimy w danej lokacji, tym większy będzie poziom jej destabilizacji, co koniec końców doprowadzi nas do porażki, która jest równoznaczna z utratą posiadanych przez nas zasobów oraz zazwyczaj kilku części naszego samochodu. Rzeczy te można jednak odzyskać poprzez udanie się w miejsce naszej śmierci i zebranie przedmiotów z wraku naszego pojazdu. A teraz przechodząc do w mojej opinii największej zalety owego tytułu. Grafika, jak sami widzicie, jest mocno stylizowana i przywodzi, a przynajmniej mi przywiodła na myśl tytuły takie jak Firewatch. Lokacje, które zobaczymy w grze, są absolutnie przepełnione klimatem i stylem, niejednokrotnie dyktującym mi zatrzymanie się i napełnienie płuc otaczającymi mnie widokami. Szkoda jednak, że to, co zobaczymy, jest dosyć monotonne. Strefy nie są podzielone bowiem na mikrobiomy, które będą w jakimś małym stopniu w zależności od położenia na mapie się od siebie różnić. Dostajemy trzy wyglądające w minimalnie różny sposób strefy i to w zasadzie tyle. Budowle, które napotkamy w każdej ze stref, też podpisują się przy skrócie klawiszowym kontrol C, kontrol V. Bez względu na lokację natkniemy się na te same budynki wyglądające w ten sam sposób. Co jest smutne, gdyż ten aspekt gry zachwycił mnie najbardziej, a widzę w nim jeszcze ogromny potencjał, który nigdy nie zostanie wykorzystany. Nie wiem, czy to przez mój system, czy przez grę, ale zdarzało mi się dosyć często natrafiać na wizualne bugi, które wielokrotnie zajmowały dużą część ekranu. Mam nawet związaną z tym w pewien sposób śmieszną historię. Mianowicie, gdzieś w początkowych godzinach rozgrywki natknąłem się na lokację, w której byłem przekonany, że zobaczę plażę i rozciągające się po horyzont morze. Muszę jedynie przekroczyć minimalną górkę. Cóż, ani plaży, ani morza nie znalazłem. Odkryłem za to teksturę, która była winna temu złudzeniu. Jeżeli o dźwięki chodzi, to nie ma się do czego za bardzo przyczepić. Zresztą jest to już raczej standard wobec szanujących siebie tytułów, aby audio było w stanie reprezentacyjnym. Podczas rozgrywki będzie towarzyszyć nam bardzo przyjemny ambient przeplatany odgłosami bliższych bądź dalszych anomalii.
Podczas jazdy będziemy mogli również przebierać w bibliotece utworów, które zostały oddane nam do puszczania przy użyciu radia. Niektóre bardzo przyjemne i wpisujące się w klimat pływający po ekranie,
Break out to war and go. Decisive words and decisive tone, ambience wound up.
inne w mojej personalnej opinii śmieszne. Radio też jest w zasadzie obiektem, na który muszę ponarzekać, gdyż działa w sposób iście idiotyczny. Prezentowane są nam przyciski play oraz rewind. Logika kazałaby myśleć, że kiedy przez przypadek pominiemy jakiś dobry kawałek, to przyciskiem rewind będziemy w stanie do niego powrócić. Nie w tym przypadku. Nie wiem w zasadzie, po co istnieją dwa przyciski, skoro jeden i drugi działa w ten sam sposób. Czytaj, puszcza losowy utwór z kolejki. Voice acting jest przeciętny, ale jak to się mówi, aktor może zagrać tak dobrze, na ile pozwoli mu scenariusz.
Hey, we got a live one! Hey, do you copy? Hello? Hello? Is this thing working?
I tutaj przejdę do największej bolączki gry. Nie będzie to długi kawałek, ale jeśli nie chcecie spoilerów, to przejdźcie do momentu pokazanego na ekranie. Dobrze, porozmawiajmy o absolutnym mdłym ziemniaku, jakim jest fabuła w owym tytule. Zaczynamy przygodę tak, jak będziemy ją przebywać, to jest w samochodzie. Nasz bohater postanawia rozwikłać zagadkę terytorium, które miało być miejscem narodzin cudownych technologii, a koniec końców zostało odgrodzone przez rząd po serii masowych ewakuacji oraz niewyjaśnionych zaginięć. Tak więc ruszamy w stronę przysłaniających słońce murów i zostajemy wciągnięci przez tajemniczą anomalię. Kiedy ten niewyjaśniony fenomen postanawia nas wypluć, znajdujemy się po drugiej stronie murów, gdzie rzeczywistość od pierwszych postawionych przez nas kroków zdaje się być bardziej przegięta niż pałka goryczy. Zapoznajemy się też z naszym towarzyszem przyszłych podróży. Krótką chwilę po tym słyszymy po raz pierwszy głosy dwóch z trzech bohaterów, których losy będziemy śledzić przez radio.
No kidding. Could it be? A remnant?
That can't be. There Hasn't been one in decades.
Look at that spectral fingerprint and tell me that doesn't match the remnants exactly.
No, no, no. What, what, what we should be looking at is how fast this creature seems to be moving.
Poznajemy spolszczonych przeze mnie Tobiasza, umiejącego podejmować decyzje w ciężkich momentach stoika, oraz Franciszka, jego kolegę po fachu, który boi się własnego cienia i ma tendencję do prowadzenia przydługich wywodów. Wywodów, których fanką nie jest trzecia bohaterka, poznana po pierwszym postawieniu nogi w garażu, Opi. Stara, silna, twarda i niezależna kobieta, która nie boi się żadnego z przedstawicieli gatunku posiadającego chromosomy X i Y.
Is a twelve-year-old whiskey. And the back of this breacher's head when I send them packing.
But isn't it worth taking a detour to run just a tiny little test?
Can't think of a worse way to spend my time.
Brzmi znajomo? Oczywiście, że brzmi znajomo, bo znajdziemy tutaj klisze gonione przez klisze. Wszystkie zadania główne opierają się na tym samym. Jedź tu, zrób to, przejedź przez to, wjedź w to i jakby okej, nie jest to do końca najgorsze zło, jeżeli miałoby to prowadzić do po prostu progresji z jednej strefy do drugiej. Ale mam wrażenie, że historia bierze siebie dużo poważniej niż powinna. Koniec końców Franciszek wyznaje miłość Tobiaszowi, Tobiasz ginie w heroiczny sposób, a Opi i Franciszek znajdują wspólny język.
Poppy, take care of him for me. Come on, Francis. I love you forever. I love you forever.
No, trzymajcie mnie. Nie wiem, jaki budżet został przeznaczony na fabułę, ale naprawdę ciekawszą znajdziecie w The Foreście, a to mówi więcej niż tysiąc słów.
They take me. Tobias, I stay here. With me.
Przewodni motyw tej gry jest podobny do tego mojego życia. Patrząc na nią widzę cholernie zmarnowany potencjał, który mógłby być rozwinięty przez użycie zasobów w innych miejscach. Wyobraźcie sobie tylko, jak bardzo mocno fantastyczną grą byłoby Pacific Drive, gdyby skupić się na rozwinięciu mechanik związanych z pojazdem, albo lepiej, z otoczeniem. Nowe anomalie, nowe lokacje, nowe mechaniki, nowe rodzaje nadwozia. Zamiast klepać słone ciasto doprowadzające do nudności w postaci tak przewidywalnej i oklepanej linii fabularnej. Na całe szczęście twórcy dają w nasze ręce narzędzie pomagające poradzić sobie z tym kłopotem.
Yes.
Podsumowując jednak całość materiału, jeżeli nie wyrywacie sobie włosów widząc Millennial Writing, to mam wrażenie, że prezentowany przeze mnie tytuł może wam się spodobać. Tym bardziej, jeżeli taka pojazdowa rozgrywka bądź obserwowane w grze motywy do was przemawiają. W grze spędziłem trzydzieści pięć godzin, lecz myślę, że na przejście głównego wątku potrzebnych będzie zaledwie jakieś dwadzieścia. Podstawowa wersja gry kosztuje sto dziewięć złotych na Steamie, co jest kwotą, której personalnie nie wydałbym na tą grę. Jednak o ile mogę służyć może lekko mało etyczną poradą, to poczekałbym do przeceny, zakupił tytuł i ewentualnie oddał w ramach polityki Steama, jeżeli nie przypadnie wam do gustu.
Mam wrażenie, że ten deadline w postaci dwóch godzin pozwoli wam na podjęcie poinformowanej decyzji oraz pokaże osiemdziesiąt procent całości tego, na czym opiera się gameplay. Szczerze powiedziawszy, nie była to gra okropna, tylko trochę chorująca na plagę średniakowatości przetaczającą się przez media. Nie można jej odmówić jednak kilku momentów, które by mnie zachwyciły. A przecież Ryszard Riedel swojego czasu śpiewał, że w życiu piękne są tylko chwile. Tylko osobiście nie chciałbym tą miarą mierzyć chyba gier wideo. A wy? Jak zawsze dziękuję wam serdecznie za czas poświęcony na oglądanie tego, co przygotowałem. Ciekawi mnie, czy mieliście okazję grać w to Drive Stranding. Jeżeli tak, to podzielcie się własnymi odczuciami w komentarzach, gdyż koniec końców moja opinia jest jedynie moją opinią i daleko jej do status quo. A jak zwykle ciekawi mnie przeżycie czy wnioski, które mogliście wyciągnąć na własną rękę. Jeżeli podobało wam się to, co stworzyłem, to ocencie film i użyczcie mi kredytu zaufania w formie subskrypcji. Przychodzi zima, ale wiedzcie, że wiele jeszcze przed nami. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie.